Witam serdecznie na moim kanale. Jak już obiecywałem wcześniej, chciałem Wam pokazać piłę, czy tam przecinarkę taśmową firmy Cormak, model B S dwieście sześćdziesiąt G. Przecinarka jak najbardziej potrzebna w każdym warsztacie ślusarskim, niezbędna do, do, do prac y, związanych ze stalą. Przecinarkę posiadam trzeci rok, jestem z niej bardzo zadowolony. Nie mam, że tak powiem, uwag dotyczących jakichś rzeczy, które by mi się tutaj nie spodobały w niej. Jak do tej pory nic się nie dzieje, silnik pracuje rewelacyjnie, siłownik hydrauliczny tak samo, nie ma z nim żadnych problemów. Gdzieś tam u znajomego wystąpił delikatny problem, ponieważ nie schodził, że tak powiem, do końca. Ramię podczas cięcia opuszczało się z jakimś tam delikatnym posuwem i stanęło nagle prawie przy samym końcu, przy odbiciu krańcowym, przy wyłączeniu się yy, po przecięciu materiału. U mnie tego nie ma, być może jest to kwestia tylko i wyłącznie yy, uzupełnienia oleju lub, lub jakiejś tam, powiedzmy, regulacji. Albo przedmuchania czegoś, albo przeczyszczenia. Jakaś tam, powiedzmy, zwyczajna pierdoła. Przecinarka waży w granicach dwustu szesnastu kilogramów. Ma ramię skrętne. Ręcznie oczywiście musimy wszystko wykonać. Kąty cięcia, zdolności cięcia. No na przykład powiedzmy zero stopni jakiś wałek lub jakaś rura. To jest dwieście dwadzieścia siedem milimetrów średnicy. zero stopni jakiś powiedzmy kwadrat, więc mamy zdolność cięcia dwieście dwadzieścia razy dwieście dwadzieścia i powiedzmy jakiś ceownik lub jakiś H E P lub jakieś małe I P E, zdolność cięcia dwieście sześćdziesiąt razy sto dziesięć. Jeżeli chodzi o kąty czterdzieści pięć stopni, rurę okrągłą lub jakiś wałek, to mamy pod czterdzieści pięć stopni sto pięćdziesiąt milimetrów, kwadrat sto czterdzieści pięć razy sto czterdzieści pięć i jakiś prostokąt dwieście razy sto dwadzieścia pięć. Jeżeli chodzi o zdolność cięcia pod kątem sześćdziesięciu stopni, to rurę okrągłą lub wałek dziewięćdziesiąt milimetrów, kwadrat osiemdziesiąt pięć razy osiemdziesiąt pięć i w prostokącie dwieście razy sto dwadzieścia pięć. Jeżeli chodzi o jakieś takie dane, dane techniczne, mniej więcej, to rozmiar taśmy tnącej w milimetrach oczywiście tutaj podam, to jest dwieście czterdzieści, dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć razy dwadzieścia siedem Wysokość razy zero przecinek dziewięć grubość taśmy. Naciąg mamy, naciąg mamy ręczny. Występuje tutaj, w tym miejscu. Po prostu zakładamy nowy brzeszczot tnący. Luzujemy, luzujemy sobie tutaj, odkręcamy, koło nam zjeżdża. No nie będę tego rozbierał teraz, bo yy, mm, luzujemy to pokrętło, zakładamy brzeszczot. Najlepiej jakby to wykonywały dwie osoby. Jedna przytrzymuje z tamtej strony yy, taśmę, druga z tej. Naciągamy i mamy brzeszczot założony. Yy, prędkość taśmy to jest w metrach yy, na minutę, podany to jest tak powiedzmy trzydzieści sześć przecinek siedemdziesiąt dwa. Prędkość posuwu od zera do pięćdziesięciu. To jest oczywiście posuw bezstopniowy. Regulację opadania ramienia mamy też bezstopniową, czyli mamy tutaj siłownik hydrauliczny. Opuszczany jest dokładnie w ten sposób. Może pokażę. Możemy sobie wyregulować. Nam powolutku schodzi. Tak to wygląda. I podczas cięcia, podczas cięcia automatycznie dochodzi do wyłącznika krańcowego i się wyłącza. No i tak, no, średnicę na przykład koła zamachowego w milimetrach mamy dwieście dziewięćdziesiąt pięć, otwór imadła w milimetrach mamy dwieście sześćdziesiąt, wysokość stołu roboczego to jest dziewięćset milimetrów, zasilanie trójfazowe, moc silnika głównego w kilowatach to jest jeden jeden, w zupełności, w zupełności wystarczy. No i właśnie, moc silnika pompy chłodzenia w kilowatach to jest zero przecinek zero dwadzieścia pięć, ona się tutaj mieści. Wymiary w centymetrach sto pięćdziesiąt razy dziewięćdziesiąt razy dziewięćdziesiąt. Wymiary z podstawą w centymetrach sto pięćdziesiąt razy dziewięćdziesiąt razy sto sześćdziesiąt. No i masa, tak jak wcześniej wspomniałem, dwieście szesnaście kilogramów. Taka powiedzmy <clears throat> klasyfikacja materiałów i wybór ostrza. Co by tu powiedzieć? No, pamiętajcie, że jako że celem jest uzyskanie jakiejś idealnej jakości cięcia, to należy wziąć pod uwagę różne parametry. Twardość materiału, jego kształt, grubość, przekrój poprzeczny materiału do przecięcia, no i wybór typu ostrza i jego szybkość. No i oczywiście musi być też uwzględniona kontrola opuszczania ramienia piły. Te specyfikacje muszą być ze sobą jakoś rozsądnie i harmonijnie połączone.
w taki tryb operowania, prawda? Który nie będzie wymagał zbyt wielu operacji jakichś tam powiedzmy przygotowawczych. Kiedy praca na przykład będzie wymagała jakichś tam wielu wariacji. Jakieś tam problemy pojawiające się od czasu do czasu łatwiej będzie nam wtedy rozwiązać, jeżeli operator takiej piły taśmowej będzie dobrze znał te wszystkie parametry i te wszystkie specyfikacje. No bo to jakby nie patrzeć jest podstawą tego wszystkiego. Oczywiście ja ją uruchomię na chwilę, nie wiem, czy jest chłodziwo włączone. Przecinarka sobie tnie wtedy teraz na najszybszym posuwie taśmy. Załóżmy, wyłączymy, odblokujemy krańcowy. Przekręcamy sobie to w tą stronę i włączamy. Teraz mamy tryb wolniejszy. Zresztą jak widać na filmiku. Tutaj są rolki prowadzące. Jeżeli mamy materiał do ścięcia, e, załóżmy, że no gdzieś tam mamy pomyłkę jakąś, brakuje nam powiedzmy milimetr, może wyłączę, brakuje nam milimetr, żeby coś dociąć, bo gdzieś nam się nie mieści w jakimś y, obszarze. Najlepiej wziąć sobie imbus, odkręcić to ramię i przesunąć jak najbardziej tutaj w tą stronę, żeby ten brzeszczot nie miał jakiegoś tam powiedzmy większego luzu. Wtedy będzie stabilniejsze cięcie materiału. Imadło mamy zaciskane korbą. Ja pokręcę o, w ten sposób. Ale można też zablokować materiał. Załóżmy, wjeżdżamy jakimś tam ceownikiem. Dokręcamy sobie, dokręcamy sobie delikatnie materiał. Jest złapany. I w tym momencie już nie musimy do, do, dociskać go mocno tą korbą. Wystarczy, że to ramię opuścimy w dół troszkę i przyblokuje nam jeszcze bardziej imadło. Na przykład chodzi o wybór ostrza, czyli brzeszczota tnącego. No to po pierwsze należy wybrać ilość zębów na cal. Na przykład tam dwadzieścia pięć przecinek cztery milimetra.
To jest odpowiednie dla ciętego materiału, to powiedzmy zgodnym, zgodnie z jakimiś z poniższymi tam kryteriami. Na przykład części o cienkich lub zróżnicowanym jakimś tam przekroju, profile, rury, płyty, one wymagają gęsto rozmieszczonych zębów. Ilość na przykład używanych jednocześnie do cięcia zębów powinna wynosić mniej więcej tak od trzech do sześciu. Części na przykład o dużym przekroju, na przykład poprzecznym i częściach jednolitych, wymagają na przykład szeroko rozmieszczonych zębów, no co pozwala nam na uzyskanie większych wiórów i powiedzmy tam dobrą penetrację, penetrację zębów. Znowu części wykonane na przykład z miękkiego materiału albo plastiku, o jakieś tam lekkie stopy, yy, miękki brąz powiedzmy, yy, czy tam teflon, drewno i tym podobne, yy, również wymagają yy, szeroko rozmieszczonych zębów. Elementy na przykład cięte wiązkami, czyli kilka naraz włożonych, załóżmy takich profili osiemdziesiąt na dwadzieścia, ze ścianką tam półtorówką. Ja czasami wkładam cztery w maszynę, muszą być dobre, dobrze spięte ściskami na, na, na końcu, żeby materiał nam się w trakcie gdzieś nie przesuwał i madło czasami może dobrze nie złapać. Wymagają też mniejszego znowu rozmieszczenia zębów, czyli im drobniejszy ząb, tym lepsza dokładność. Jak już wcześniej powiedziałem, zależy to wszystko od następujących czynników, czyli twardość materiału, wymiary przekroju, no i oczywiście grubość ścianki. Kiedyś próbowałem ciąć brzeszczotem bez chłodzenia. Chłodziwo stosuję takie mleczko, jest to taki płyn, akurat tam go mam w bańce w kolorze brązowym, jak go rozmieszamy z wodą, robi się taki e, biały kolor. Nie robimy nigdy tego jakoś gęsto, e, żeby to nie było gęste, bardziej takie rzadsze, e, ponieważ pompa może tego nie przeciągnąć, jeżeli będzie ta gęstość taka za duża. E, no i tak jak mówię, próbowałem ciąć materiał, e, żeby nie robiło mi bałaganu tutaj, czyli zawsze przy cięciu z, z słodziwem, no niestety jest tutaj woda, oczywiście maszyna musi być dobrze wypoziomowana, aby spływało to tutaj w dolne koryto i potem tam do sita. Jest taki obieg zamknięty i znowu pompka sobie to zaciąga. Co jakiś czas trzeba oczywiście to sito czyścić z wiórów i tak dalej.
No bez chłodziwa ok. Łatwiej, łatwiej się to wszystko sprząta potem, po każdej tam operacji cięcia, czy po skończonej pracy, ale brzeszczot dużo szybciej nam się zużywa. No to jest jedna z, że tak powiem, z zalet, ale nie praktykujcie tego. Jeżeli macie dostęp do chłodziwa, to jak najbardziej polecam. Dłużej nam brzeszczot wytrzymuje. Oprócz włączenia przecinarki z panelu sterującego, możemy również uruchomić sobie ją tą rączką, która tutaj występuje, przekręcając pokrętło w lewą stronę na jakieś, powiedzmy, delikatne docinki. Za chwileczkę pokażę Wam przecięcie profila czterdzieści na czterdzieści ze ścianką dwójką i na maksymalnym posuwie akurat jest. Opuszczamy ramię. Prędkość dojazdowa początkowa musi być bardzo powolna, żeby ten brzeszczot nie uderzył bezpośrednio w materiał. Chłodziwo mamy puszczone. Chłodziwo sobie regulujemy tutaj na pompce. Dojeżdża. Możemy spuścić siłownik maksymalnie i sobie tnie. Mamy ucięte. Teraz pokażę cięcie pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Zwalniamy blokadę całego ramienia. Przekręcamy ramię na kąt czterdzieści pięć stopni. Tutaj mamy podziałkę ze znacznikiem. Z tyłu jest taka śruba, która jest ustawiona teraz pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Ona blokuje ramię już na stałe. Można ją oczywiście sobie regulować i zjechać do kąta sześćdziesięciu stopni. Zaciskamy blokadę.
Luzujemy imadło, przesuwamy dany element. W tym wypadku, tak jak mówię, jest to profil cztery na cztery i zacinamy pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Wyłącznik krańcowy zatrzymał nam sprzęt. Blokujemy sobie ramię. No i mamy pięknie zacięty element pod kątem czterdziestu pięciu stopni. No cóż mogę powiedzieć na ten temat dalej? Chyba wszystko przedstawiłem, co, co mogłem. Taka, taki minus jeden. Nie przewidzieli, projektując y, tą przecinarkę, jednej rzeczy. Jak mamy włączone chłodziwo, wiadomo, że to chłodziwo zbiera się tu w taśmie, leci nam wszędzie. Ta obudowa oczywiście nie jest szczelna. I momentami, jak mamy ramię pod kątem czterdziestu pięciu stopni lub pod kątem sześćdziesięciu stopni, widzicie, tutaj delikatnie skapuje, ale potrafi kapać tutaj, w tym miejscu. I potem leje nam się na beton. Ja tu zrobiłem taką blachę, wstawiłem, wygiąłem ją troszeczkę, że jak zacznie kapać, to po blasze spływa i wlatuje do sita. Tego nie przewidzieli. No ale powiedzmy, jest to taki minus, który nie jest w niczym przeszkodą. Można sobie to jakoś włas-, własnoręcznie usprawnić. No ale o tym trzeba pamiętać, jeżeli mamy włą-, włączone chłodziwo. Jeżeli brzeszczot mamy dobrze naciągnięty i to ramię w miarę wyregulowane do yy, trzymania bardziej taśmy na rolkach, to jesteśmy w stanie przeciąć materiał nawet do jednego milimetra, jeżeli nam coś powiedzmy nie spasuje.
I powiem szczerze, że ten Cormak utrzymuje to w jakiejś tam tolerancji. Mamy do cięcia powiedzmy jakiś tam skrawek. Okazuje się, że milimetr powiedzmy na tej ściance musimy jeszcze dociąć, bo nam się gdzieś coś nie mieści. Nie ma problemu żadnego. Też Wam to zaraz pokażę na filmie. Więc co? Chyba wszystko. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, łapka w górę, piszcie w komentarzach, jeżeli coś zauważycie jest nie tak lub chcielibyście poprawić, zapytać. Zawsze jestem w stanie odpowiedzieć i, i pomóc. Dziękuję bardzo i pozdrawiam Was wszystkich.